Ja właśnie skończyłem montaż filmu z mojego wyjazdu na pstrągi. Dużo emocji, dużo radochy, piękne, wielkie ryby. To wszystko zobaczycie na filmie. Ja się jaram niesamowicie, bo nie dość, że to świetny wypad, bardzo udany wyjazd, no to mam wrażenie, że jeden z fajniejszych filmów, jakie powstał do mnie na kanał, więc jaram się niesamowicie, będzie na pewno mega pamiątka. Zobaczcie, jak to wyglądało, parę przebitek, żebyście mogli wiedzieć, czego się spodziewać po całym filmie. Pierwsze rzuty, 15-30 rzutów za mną. Ryba! Bardzo duża ryba. Dawaj, pomóż. O, ale rybsko. 51 centów, ale gruba ryba. Piękna, piękna ryba, zobacz. Rewelacja. Chcesz podbierak mój czy twój? Idę. Tomek, on jest naprawdę obsrany, ty. Jezus. Jezus! Masz mój podbierak, człowieku. Tomek, to jest 60. To jest 60. Masz go, ładuj go tu.
62 cm. Tomka PB. Na suchą muchę w marcu.
Ale knaga! Ale knaga, mordo.
Merci. Chyba to jest dobre zakończenie tego dnia.